14 lat temu Rada Miasta Bydgoszczy powołała do życia Bydgoskie TBS. Spółka buduje mieszkania na wynajem jako jeden z ponad 300 TBS-ów działających w Polsce. Główny właściciel, jakim jest miasto Bydgoszcz, wpływa na bezpieczeństwo jej funkcjonowania. Towarzystwo wybudowało 1039 mieszkań przy pomocy gminy, preferencyjnych kredytów z Banku Gospodarstwa Krajowego oraz partycypacji najemców. W zasobach spółki mieszka ponad 2700 osób. Budynki o atrakcyjnej architekturze wpisały się w krajobraz miasta w 5 lokalizacjach. Na Szwederowie w 4 budynkach znajduje się 176 mieszkań. Na Osowej Górze w 2 budynkach znajdują się 152 mieszkania. Na Jarach w 3 budynkach znajduje się 120 mieszkań. Na Bartodziejach w jednym budynku znajdują się 34 mieszkania. W Fordonie w 8 budynkach znajduje się 557 mieszkań. BTBS działa na rzecz lokalnej społeczności. Wynajmuje mieszkania młodzieży z placówki opiekuńczo-wychowawczej, rodzinom zastępczym oraz osobom niepełnosprawnym wskazanym przez gminę. Organizuje konkursy dla najemców, włącza swoje zasoby w monitoring miejski. TBS posiada certyfikat ISO 9001:2008. Spółkę nagrodzono w 2010 roku nagrodą główną konkursu Przedsiębiorstwo Fair Play. BTBS cieszy otrzymany medal Banku Gospodarstwa Krajowego, Kryształowy Hit Pomorza i Kujaw, wyróżnienia w konkursach Budowa na medal. W lipcu tego roku zakończyła się budowa 127 mieszkań w Fordonie. Jest to inwestycja zrealizowana w wyłonionym w przetargu nieograniczonym konsorcjum wykonawczym bydgoskich firm, przedsiębiorstwem wielobranżowym Lech i przedsiębiorstwem wielobranżowym Ebut Przemysłówka. W jednym z budynków powstało kolejne mieszkanie usamodzielnienia dla młodzieży z placówki opiekuńczo-wychowawczej przy współpracy z miastem Bydgoszcz i Miejskim Ośrodkiem Pomocy Społecznej. Dla dzieci i młodzieży mieszkających w zasobach spółki utworzono wielofunkcyjne boisko sportowe. BTBS jako jedno z nielicznych towarzystw budownictwa społecznego ma szansę na dalszą realizację inwestycji mieszkaniowych we współpracy z Bankiem Gospodarstwa Krajowego. Spółka aktualnie zamierza wybudować 3 budynki wielorodzinne przy ulicy Grunwaldzkiej wraz z parkingiem podziemnym, lokalami usługowymi. Obecnie na liście osób oczekujących na mieszkania spółki znajduje się ponad 2200 chętnych.